Żebra podkręć, Henio, bo mróz po nerkach lata. Zero ma być w nocy. Znowu mam vlogsamy robić, Janetka? No kto to oglądać będzie? No wiesz, że babcia ma historię jak z rękawa. Co Genia może zrobić? Kategorycznie. Ona generalnie nie ma nic do powiedzenia, co dopiero o świętach. Janetka, to tak jakby ciocię Karynę do szkoły zatrudnić, żeby matematyki w podstawówce uczyła. Ona ma ujemne IQ. Cała generacja uwsteczniona. Dobra, zrobię ci na tego YouTube'a vlogsama. No, masa. A się śmieję w środku, bo mi się historia z Alką przypomniała i likierem jajecznym po przeręblu. No. O, świąteczna była, Franek się za renifera przebrał. No. Dobra, Janetka, zrobię ci tego YouTube'a. No, no pa, pa. A Heniek, coś im opowiem, ale nie wszystko. Aż bym się teraz tego jajecznego napiła. Nie, no tego to bym do kamery nie powiedziała. A Genia już mnie chciała wygryźć, siwy skunks. Babcia jest tylko jedna, ale już czuję, jak mi nad karkiem zgaga sapie. To z nią razem będę nagrywać, Heniek. No, chyba cię pogięło. Idź po ten likier. I choinkę trzeba ze strychu już znieść. No. Zanim ty ją odkurzysz, to grudzień będzie.